I wtedy tamten dostał kulkę w łeb. Dobra pompa była. O, ktoś dzwoni, poczekaj, halo. Carl z tej strony, kto mówi? No okej, to już wyruszam, poczekaj na mnie na stacji. Będę cię tam szukał. Dawno tam nie byłem, więc dobrze będzie, jak mnie jakoś znajdziesz. Trzymaj się.
In spite of little things you said that hurt me deep.
Słuchaj, to już czas. Jadę do San Fierro, wrócę, tylko załatwię parę interesów.
Your love like
Uważaj na siebie. Mam nadzieję, że to nie będzie nasze ostatnie spotkanie, bo jak wiesz, to za co chcesz się zabrać jest dość trudne. Szkoda, że chcesz zerwać z tą gangsterką, ale trzymaj się, ziom.
I hear you calling, I hear you calling, baby, when the lights go out, I need you. Baby, when the lights go out, I hear you calling, I hear you calling, baby, when the lights go out, I need you. The lights are for you see, you could have overcome all this, and I still can't get over.
Na imię mam Carl, jestem przestępcą. Ale nie tam żadnym pierdolonym złodziejem sklepowym, ja jestem gangsterem. Od kilku lat niszczę i zabijam, okradam z majątków, podpalam domy, zastraszam ludzi. Do tej pory jestem uznawany za jednego z najlepszych w swoim fachu. Pracowałem dla różnych ludzi, od zwykłych mężów chcących sprzątnąć swoją starą zgrzybiałą teściową po ludzi biznesu zlecających zastraszanie konkurencji i tak dalej. Jednak ludzie się zmieniają, ja też. Chcę zerwać właśnie z gangsterskim żywotem, właśnie jadę do San Francisco do mojego starego przyjaciela Edmunda. Ma on pomóc mi wejść na dobrą drogę, jednak zanim to nastąpi, mam wykonać kolejne poważne zlecenie, lecz teraz już będzie ono ostatnim.
Girl.
O, cześć Bronisławo.
Hi! I love to skate street.
Tyle starych twarzy, dawno tu nie byłem.
You bet. Have you ever worn Wannabe? It's the best. Later. See ya, bitch.
Edmund, gdzie ty jesteś, cwelu?
He's building a killer.
Bu.
What, you blind or something?
Edmund, kupę lat. Yo Carl, jak minęła podróż? Co ty odpierdalasz? Sorry, musiałem sprawdzić, czy nikt mnie nie obserwuje. Taki dziadek w przedziale się dziwnie na mnie patrzył, więc, więc przestań pierdolić, tylko chodź. Patrzył się pewnie dziwnie, bo znów gadałeś do siebie. To dokąd idziemy? Nawet nie wiem, gdzie jest twój karton teraz. Jaki znowu karton pojebie? Mieszkam niedaleko. Mam dla ciebie robotę, ale najpierw mi coś zlukasz w aucie.
Trying to start something, eh?
Jedno się nie zmieniło, jak zawsze tu wracam to oleję, ale reszta już jest inna, tak jak ten obskurny burdel naprzeciwko, co za zjeb go wybudował, zjeb go wybudował? Chodź kurwa lepiej pod ten burdel.
Hello?
Daleko to, bo nie chce mi się zapierdalać przez pół dzielnicy, nie, najpierw przejdźmy, uważaj idioto, patrz jak chodzisz na tole. Kurwa to nie jest Los Angeles jełopie i tu się przechodzi jak nic nie jedzie, chyba że wolisz zacząć życie od nowa już po tej drugiej stronie. W ogóle to jesteśmy na miejscu, ten jak mówiłeś burdel to mój dom. No nie pierdol. Nie wiem po co ty tam wsadzałeś te dueksy,
I got it. It's in the manifold.
Shit, I just changed that seal.
mówiłem ci już, że to po to żeby się Brunhilda nie skapnęła.
Must have got a crip in it. Damn.
Hey, C's, the boy is here.
O czym się miałam skapnąć? E, czekaj, przyszedł listonosz, zaraz wrócę rybko.
He ain't my boy.
Yo Carl, słyszałam, że chcesz zejść z Edmundem z tej złej drogi.
Hey, we're almost living a normal life, huh? This is far from Grove Street, right?
Chcesz zostać księdzem? Nie, po prostu już mam dość, załatwię jeszcze tylko ten jeden interes, a potem kupię sobie dom na Mazurach i może malucha.
Yeah, I know. I just can't get it out the back of my mind. Mom, Sweet, Smoke. I just can't let that go.
Tylko kurwa mać muszę zarobić. Wiem, tylko po chuj ci maluch, nie lepszy trabant będzie?
I know. So what we gonna do about Sweet?
Starzy spłodzili mnie w czarnym maluchu, dlatego jestem murzynem, ja sobie kupię niebieskiego,
See, it's a shitty situation, but I gotta let it play out a little longer. Okay?
Okay, but be careful.
spoko. Pamiętaj zabrać mnie na nocną przejażdżkę.
We ain't trying to lose you again.
That's right, sis.
Będę pamiętał.
Good looking out.
Hey, Carl!
Ej Carl.
I got a rap to you, Holmes.
Czas zacząć.
I know a guy who knows a guy who handles freight containers down on the docks.
Pojedziesz na zadupie tego miasta, tam jest pewna chata znanego polityka, wiesz co trzeba zrobić.
He saw one of the containers was loading up cars, and one was a match for a car on a customer's wish list.
Prawdopodobnie w samochodzie będzie miał dokumenty świadczące o tym, że burmistrz miasta miał dwóch ojców, z czego jeden z nich miał trzy matki, to on zleca nam robotę.
So he marked the container with a spray can, but it might be too late. The ship's loading and it moves out tomorrow.
Okej, poradzę sobie, to w sumie nie jest takie trudne zadanie jak twierdziłeś.
Okay, let's go peep it out. See what we can see.
To gdzieś tutaj, trzeba wysadzić tą brykę w pizdu, sama kradzież dokumentów go nie przestraszy. Kurwa boję się trochę w tym lasku i jeszcze po ciemku, i samemu. Trochę piździ, ale zaraz zrobi się goręcej.
Chuj, za dużo ludzi. Kurwa, czuję się jak w Splinter Cellu czy jakoś tak. Dobra, już chyba nikogo nie ma. Takie fajne autko, a ja je muszę rozjebutać. Wystarczy, teraz spierdalam na bezpieczną odległość. A to co kurwa? Polskie linie lotnicze? Jebać. Yo Carl.
Hey, C J.
Yo ziom, wyjąłeś tego wibratora z rury wydechowej?
What's up? Hey, what's up, Jethro? Some cops are looking for you in the office, man.
Psy czekają na ciebie w biurze. O kurwa. A co z wibratorem? Już kończę go wyjmować. To teraz jak się nie płaci mandatów, to wysyłają patrol na chatę?
Nice to see y'all kicking back.
Jak piszą w gazetach, wczorajszej nocy wysadzono w powietrze samochód niejakiego Andrzeja Pierdziela.
I wonder how your brother sleeps, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
Gówno mnie to obchodzi.
What y'all want this time?
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleed-hearted liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
Dziwnym trafem ledwo co niejaki Carl przyjeżdża do San Francisco i już giną ludzie, he. Jak to jest mi powiedz. Co mam powiedzieć, że ty kurwa zawsze
The press on y'all?
What the hell would you know about it, boy?
musisz nam robić problemy, wyluzuj kolego, przecież Carla nie znamy od dziś.
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
I Carl nas tak samo. Słuchaj, po prostu wiemy, że to ty mu to zrobiłeś.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Tylko że ty idioto nawet nie będziesz chciał się przyznać do podpalenia i zabójstwa kandydata na burmistrza San Francisco.
Yeah, anyway, we need you to shut him up.
And that stoolie, shut him up too.
Dlatego głupi zjebie masz się nie ruszać poza to miasto.
Yeah, that's some reporter who's digging up dirt on Pulaski.
Pamiętaj, że mamy cię na oku. Każde twoje pójście do klopa jest obserwowane przez naszych ludzi.
We don't know who's talking, but we know the reporter's meat.
Kumasz chmiocie? Trzymaj, poczytaj sobie o swojej ofierze kurwi placku.
Take care of him.
Oh, this is a nice place, Carl.